Proszę Państwa, jesteśmy w Toruniu. Właśnie skończył się seans kosmiczny w planetarium. I zaczynamy zwiedzać Toruń, bo jesteśmy w Toruniu i idziemy po takich kosmicznych torach.
Są takie projektory. Są te projektory takie Samsung.
Kosmiczne to dużo ludzi, ludzie po prostu walą drzwiami i oknami. Bardzo dużo, bardzo dużo ludzi. Full, tak powiem. Warto tu być. Warto być i zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Bilety można nabyć na internecie oczywiście. I podobne planetarium było kiedyś w Olsztynie. Byłem tam w 80. latach, a teraz to już jest technika troszeczkę inna i tak dalej, tak dalej. A my idziemy sobie zwiedzać Toruń. O, tak się wychodzi. Dużo dzieci. Dużo dzieci, dużo. Jeszcze mamy, słuchajcie, jeszcze mamy to. Są bilety, tak wyglądają bilety. No, wydrukowane przez internet. Cena 24 zł. Za taki seans. Cena normalna w Toruniu. Tak to o, planetarium. I tam na samej górze byliśmy i to widzieliśmy. A Toruń jest oczywiście pięknym miastem gotyckim. I tu mamy wszędzie, zobaczcie, budynki w cegle. Tu mamy jakąś katedrę gigantyczną. Po prostu jeden wielki odjazd. I robimy patrol, kolejny patrol Polskiego Centrum Dialogu Narodowego, zaczynając od planetarium. Planetarium. Dziękuję bardzo, na razie, cześć.